Dzień dobry Państwu, Adam Rak, piątek 19 czerwca i co nowego u złotego po raz kolejny. Kolejny poranek rozpoczynamy z comparic.pl, a konkretnie z kalendarzem makroekonomicznym dostępnym na stronie www.comparic.pl. Dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, piątkowy kalendarz makroekonomiczny, no, będzie nieco mniejszy, będzie nieco bardziej pusty, natomiast nie oznacza to oczywiście, że nie warto w niego zerknąć. Przede wszystkim warto zerknąć na te dane, które już się pojawiły, które już zostały opublikowane, a była to między innymi sprzedaż detaliczna, raport dotyczący sprzedaży detalicznej w Australii. Wynik 16,3% wydaje się być całkiem dobry, natomiast prognozy na poziomie 33,6% powodują, że musimy zmierzyć się z negatywną niespodzianką. Mimo wszystko te 16,3% jest to wynik całkiem zadowalający. W tym momencie dolar amerykański, dolar australijski zyskuje względem dolara amerykańskiego 0,26%. Jest to w tym momencie najsilniejsza waluta w grupie walut G10, więc wcale nie jest tak źle. Wydaje się, że całkiem niezłe okazały się również dane z godziny 8. Mówię tutaj o raporcie sprzedaży detalicznej z Wielkiej Brytanii. 12% wobec prognoz na poziomie 5,7%. To również jest całkiem pozytywna niespodzianka. To również jest przyczyna, prawdopodobna przyczyna tych wzrostów funta, które dzisiaj obserwujemy względem amerykańskiego dolara. Brytyjska waluta umacnia się o 0,2%. Wskaźnik PPI w Niemczech okazał się być nieco gorszy, niż się tego spodziewaliśmy, minus 0,4 względem minus 0,3 prognozowanych. Czekamy na identyczne dane dotyczące polskiej gospodarki. Równolegle do wskaźnika PPI w Polsce opublikowany zostanie raport produkcji przemysłowej. O godzinie 12 spotkanie liderów Unii Europejskiej. Warto więc uważnie obserwować, co będzie się działo. Warto uważnie obserwować komentarze, jakie mogą wyciec właśnie z tego spotkania. Natomiast z całą pewnością raportem, na który warto zwrócić uwagę, to również raport podstawowej sprzedaży detalicznej z Kanady. Ten już o godzinie 14:30 i tak naprawdę już wchodzimy w tą drugą część piątkowej sesji. 14:30 dane z Kanady. Po godzinie 16 całkiem sporo wypowiedzi, całkiem sporo przemówień poszczególnych członków FOMC. Wypowie się pan Rosengren, wypowie się Quarles, wypowie się również sam przewodniczący Rezerwy Federalnej, pan Jerome Powell, więc tutaj godzina 19 również może przynieść nieco więcej zmienności. No i tak naprawdę to wypowiedziami Powella będziemy żegnać ten tydzień. Tydzień nieco spokojniejszy, nieco wydaje się być mniej zmienny, chociaż również pełen, no cóż, niecodziennych niespodzianek, jeżeli tak mogę powiedzieć. Spójrzmy sobie na wykresy. Wykres euro polskiego, euro złotego nadal konsoliduje i tak jak wczoraj troszkę podejrzewałem, taki dzisiaj widzimy, że wczorajsza sesja nie powiedziała nam zbyt wiele o przyszłym kierunku zmian. Konsolidujemy, odbiliśmy po raz kolejny od okolic 4,46 zł, konkretniej 4,4640. Ta czerwona linia, ta dolna linia kanału spadkowego nadal utrzymuje kurs w ryzach i wydaje się, że już do końca tygodnia ten kurs pozostanie w takim zawieszeniu. W tym momencie testujemy okolice 4,44 zł, 4,4470. Najbliższym poziomem wsparcia, takim nieco silniejszym, są okolice 4,4250 zł. Są to okolice umiejscowione na dosyć dalekim, chociaż teraz patrzę, no całkiem, całkiem niezbyt technicznie. Przesuńmy sobie zatem więc ten poziom w okolice 4,41 zł. Myślałem tutaj o okolicach 4,40 zł, które umiejscowione są właśnie na tym podwójnym szczycie z przełomu sierpnia i września 2019 roku. Ten poziom również wydaje się być całkiem ważny, natomiast okolice 4,4150 zł powinny być również respektowane ze względu chociażby na ten test z 15-16 czerwca. Tutaj całkiem wyraźnie widać tą reakcję popytową. Więc euro złoty nadal w potrzasku, podobnie zresztą jak frank szwajcarski, który wczoraj dosyć zmiennie, ale nie w parze z polskim złotym. Wczorajsza sesja, niewielkie spadki, 0,28% w dół i po raz kolejny potwierdziliśmy tylko wagę tego dolnego ograniczenia kanału spadkowego, o którym zresztą mówiłem również i w przypadku euro, więc zarówno euro, jak i frank szwajcarski poruszają się niemal identycznie. Również niemal identycznie można traktować wykres franka szwajcarskiego. Tutaj nieco inny styl już tej kreski poziomej, natomiast nie zmienia to faktu, że okolice 4,11 zł, tutaj widzimy 4,1089, no 4,11 zł to całkiem silny, całkiem, całkiem ważny poziom wsparcia i dopiero jego pokonanie może otworzyć nam drogę do przetestowania chociażby okolicy 4,04 zł, które również tutaj zbudowane są na tym podwójnym szczycie z przełomu sierpnia i września 2019 roku, więc testowane były również na samym początku tego miesiąca, więc wydaje się, że również i frank szwajcarski pozostaje w potrzasku. Jeżeli chodzi o opory, to no przede wszystkim te dolne ograniczenie kanału kanału spadkowego, ale również równy poziom 4,20 zł, potwierdzony chociażby w połowie tego miesiąca przez te dwie wyraźne świece. 4,20 zł również jako równy psychologiczny poziom powinien stanowić poziom oporu. Drugą parą, którą uważnie obserwowaliśmy w trakcie wczorajszej sesji, był funt szterling w parze z polskim złotym ze względu na wczorajszy super czwartek. Super czwartek, który skupiał się wokół zarówno Szwajcarskiego Banku Narodowego, o tym już po krótkiej przerwie w programie to warto wiedzieć, natomiast skupialiśmy się chyba jeszcze mocniej na Banku Anglii, który podobnie zresztą jak SNB nie zmienił kształtu polityki monetarnej, zapowiedział natomiast zwiększenie programu luzowania ilościowego, o tym również nieco więcej w kolejnym programie. Natomiast wczorajsza sesja na funcie brytyjskim, no iście zmienna, 97% w dół, tak, i test okolicy 4,92 zł, 60, test tych okolic, które tutaj wyraźnie były bronione na przełomie maja i czerwca, które przetestowane w połowie tego miesiąca pozwoliły na te dosyć dynamiczne dwudniowe odbicie. Co prawda nie przetestowaliśmy samego poziomu 5 zł, natomiast byliśmy już bardzo, bardzo blisko tego równego psychologicznego oporu. I podobnie zresztą jak w przypadku franka szwajcarskiego, podobnie zresztą jak w przypadku euro, również i brytyjski funt konsoliduje. Ta konsolidacja w brytyjskim funcie jest już zdecydowanie lepiej widoczna. Jesteśmy w stanie wyznaczyć dwa horyzontalne poziomy, których warto przestrzegać, na które warto zwracać uwagę. Od góry jest to równy poziom 5 zł, natomiast od dołu są to okolice 4,92 zł, 50 i na te okolice warto zwrócić uwagę. 4,92 zł można traktować jako taki rzeczywiście równy poziom. On również był testowany, zdecydowanie mimo wszystko lepiej wypada te 4,92 zł, 50 ze względu na chociażby ten początek miesiąca. Więc również i brytyjski funt konsoliduje i no, w przypadku konsolidacji próżno tutaj dywagować, czy brytyjski funt wybije w górę, czy w dół. Jak na razie czekamy na to wybicie i dopiero to wybicie pozwoli nam na nieco na prognozy, na tworzenie tych prognoz o nieco szerszym horyzoncie czasowym. A na sam koniec dolar amerykański. Dolar amerykański, który na początku piątkowej sesji nieco słabszy. W tym momencie zaledwie jedna waluta jest słabsza niż dolar amerykański. Chodzi tutaj o dolara nowozelandzkiego, USD nieco słabsze, podobnie zresztą jak klasyczne safe haven japoński jen. Co ciekawe, frank szwajcarski już wyraźnie wyraźnie odbija zarówno od dolara amerykańskiego, jak i japońskiego jena. Natomiast dolar amerykański, sam dolar amerykański w trakcie wczorajszej sesji utworzył taką świecę zawahania, świecę, która nie pozwala nam jednoznacznie określić, czy to jest świeca bycza, czy niedźwiedzia. Sam korpus tej świecy oczywiście zielony, co podpowiada nam, że nadal tutaj może zaistnieć przewaga byków, natomiast nie odczytywałbym w sposób klasycznie byczy właśnie wczorajszego dnia, nie odczytywałbym tej świecy jako klasycznej byczej świecy, bowiem zarówno ten dolny, jak i górny cień jest całkiem zauważalny, całkiem wysoki wolumen pokazuje nam to, że doszło tutaj do pewnej wymiany zleceń, doszło tutaj do pewnej wymiany walut. No i teraz pytanie, która ze stron przeważy? Piątek rozpoczyna się od delikatnych spadków, spadków rzędu 0,2%. Testujemy okolice 3,96 zł 50 i właśnie te okolice można traktować jako okolice oporu. No tak naprawdę dopiero pokonanie tych ostatnich szczytów 3,98, 48, przetestowanie być może nawet równego poziomu 4 zł będzie nam podpowiadało, że mimo wszystko dolar amerykański będzie kontynuował swoją podróż w górę, chociaż no, w przypadku ostatnich sesji ciężko tutaj o jakiekolwiek dynamiczne, o jakiekolwiek takie jednoznaczne wybicie w górę. Raczej bym się tutaj spodziewał pewnej reakcji w dół, bowiem te ostatnie 3 dni widać było. 16 czerwca rozpoczął się naprawdę dynamicznie, te wzrosty były wyraźne i dynamiczne. W dniu kolejnym wzrosty były kontynuowane. Zwracam uwagę natomiast na zdecydowanie wyższy wolumen. Natomiast ten wolumen w trakcie ostatniego dnia, w trakcie wczorajszej sesji nie tylko spadł, ale także doprowadził do utworzenia takiej świecy zawahania. Więc tutaj raczej przychylałbym się do krótkich pozycji, raczej bym tutaj oczekiwał pewnego odreagowania, być może księgowania zysków na koniec tego tygodnia, a dopiero przyszły tydzień powinienem tutaj podpowiedzieć, w którą stronę dolar amerykański powinien się udać. Tak więc krótko podsumowując, konsolidujemy, podobnie zresztą jak to miało miejsce na przełomie kwietnia, ale również i maja. Tam wówczas zmagaliśmy się z przedłużającą się konsolidacją. Wydaje się, że również i czerwiec może być takim miesiącem zawahania, czerwiec może być tym miesiącem konsolidacji. Po tych dynamicznych spadkach, które obserwowaliśmy, spadkach czy umocnienia polskiego złotego, które obserwowaliśmy na przełomie maja i czerwca, przyszedł czas spokoju i być może wykorzystajmy właśnie ten czas spokoju na chociażby podsumowanie wczorajszej sesji, ale to już po krótkiej przerwie, drodzy Państwo, to warto wiedzieć po krótkiej przerwie.